Cześć kochani, witajcie na kanale, z tej strony Misia. W dzisiejszym odcinku zagram sobie w Minecrafta. Myślę, że taki odcinek się będzie podobać. Jeśli tak, to dajcie koniecznie łapkę do góry oraz na kanale. W poprzednim odcinku, jeżeli nie widzieliście, no to zdobyliśmy ul oraz pszczółki. W tym odcinku postaram się jakieś kwiatki dla nich oczywiście zdobyć, ale zobaczymy, jak to będzie. I na sam start muszę wam powiedzieć, że będziemy dzisiaj właśnie robili... Czekajcie, zamknę okno. Bo zauważyłam, że po prostu jak mam otwarte okno, to to w ogóle słychać tak na filmiku, że to jakaś masakra. Dobra, wracając. Dzisiaj właśnie będziemy robić sobie wyspę drzew. Już ją w tej chwili zaczynam, jak widzicie. Dobra. I znowu robimy na 3, bo będzie szybciej, moim zdaniem. Ale tam już nie dostanę. Dobra, pełne skupienie. Nie spadnę, ale i tak wolę się skupić, co nie? Dlaczego ja tam chciałam dać tego dirta? Halo. Dobra. Dobra. Musimy jeszcze tu... Tam nie dostanę. O, dostałam, dostałam, ale tam już nie. Dobra, przynajmniej tam dostałam. To jest plus. Jakiegoś dirta jeszcze mam w ogóle? Czemu mi się ścina ten telefon? Chyba nie. Nie, nie, totalnie nie mam. Super. No trudno. Tak jak będzie, to będzie. Tak, to zabieramy wszystkie te sadzonki, dajemy w takich miejscach, żeby to rosło. Wiem, słaba ta wyspa drzew, ale jak na sam start to i tak dobrze, naprawdę. Jedno, drugie, trzecie i czwarte tam. I myślę, że to powinno urosnąć. W sumie to drzewo tutaj nie powinno mieć miejsca. Ale tu jeszcze mamy drzewo brzozowe. To sobie je weźmy. Gdzieś koło tego chyba nie urośnie, ale zobaczymy, jak to będzie. Tutaj dajmy od razu właśnie deskę. Zróbmy sobie większy o wiele teren. Jezu, prawie bym spadła, super. Dobra. Zetnijmy to drzewo.
I ten. No i oczywiście dajmy deski. Hop, hop, hop. 28. No to nie wiem, czy nam na coś starczy. Żebym nie walła przez przypadek tej pszczoły, bo będzie przypał. I to mega duży przypał, bo ja nie mam nawet nie mam gdzie uciekać. Więc no. Więc to jest minus posiadania właśnie pszczół. O, dobra. To jest bardzo potrzebne na wyspę drzew. Okej. Tu, dobra. I tutaj mamy ostatnie te deski. To nie powinno mieć tu miejsca. No myślę, że ja to muszę naprawdę dobrze przemyśleć, jakby no. To musi być naprawdę duże. Dobra, idźmy sobie coś wykopać, może coś będziemy mieli dobrego. A jeśli nie, to mega słabo. Jaskinie. Super, to jeszcze niech mi creeper znowu na głowę wyleci. Jak pamiętacie, jak wyleciał mi, co nie? O! O, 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 o! To czekajcie, to będziemy mieli ten. Jak to było? Wolę od razu dwa piece zrobić. Jak to było? Diamenty, o, diamenty, no, no, no. Kurczę blade, ale super. Dobra, ten piec zapalamy. Przepalamy to. Sprawdzam, czy mam tu jeszcze. Oczywiście, że mam. To dajemy tu i czekamy na 3 żelaza i wtedy możemy. Jest! Rosną nam drzewa. To jest plus. Czemu mi się ścina ten telefon? Halo! No dobra, i tak za niedługo kupuję nowy. Dobra. No i postawiłam przez przypadek ten. A ja nie mam drewna? <laughs> Teraz mam już.
No i mamy pierwszy żelazny kilof. No i nice. Przynajmniej wykopaliśmy to, a nie, żebyśmy nic nie dostali. Oj, teraz będzie strasznie właśnie czegoś dużo, tylko. <gasps> I mamy siodło. I pszenicę. Ale jajca. Myślę, że taki film wam się spodobał. Jeśli tak, zostawcie łapkę do góry oraz na kanale. Pa!